Dzieciak na rowerze, który myślał, że kierowca Lamborghini nigdy nie dowie się, skąd wzięły się wgniecenia i zadrapania na jego samochodzie. Oczywiście nastolatek szybko trafił na policję. Cześć, witajcie! Dzisiaj mam dla was najdziwniejsze rzeczy uchwycone przez monitoring. Kamery są w bardzo wielu miejscach dla bezpieczeństwa i ochrony. Ale oczywiście nie każdy o tym wie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, ja z góry dziękuję i zapraszam do oglądania. Dostawca pizzy, który został przyłapany na podjadaniu czyjegoś jedzenia. Niespodzianka, która prawie się udała, ale część kwiatów na pewno będzie do odratowania. Gdy rozpalamy ognisko benzyną, musimy pamiętać o tym, aby nie polać jej za dużo. Ktoś do końca nie obliczył wysokości ładunku, no i stała się nieprzyjemna rzecz. Dziewczyna, która okazała się bardziej zwinna od złodzieja. Krawężniki mogą być bardzo zaskakujące, dlatego należy na nie uważać. Przejażdżka konna tyłem zrobiła to prawie jak w znanej reklamie. Mam tylko nadzieję, że nie była ich to jakaś nowa piłka. Trzęsienie ziemi na Tajwanie, co spowodowało, że wiadukt bardzo mocno się ruszał, a samochody na nim tańczyły. Gogle V R mogą być niebezpieczne, nie tylko dla nas, ale i również otoczenia. Teraz możecie zaobserwować, jakie skutki przynosi nieodpowiednio zabezpieczona drabina położona na śniegu.
Było tak blisko, niestety nie udało się przeskoczyć. Jeśli wiecie, co to za stworzenie, postać, to napiszcie w komentarzu. Zdejmowanie bluzy na bieżni to dość niebezpieczny manewr i wy tego nie powtarzajcie. Tak duża masa tira, że nawet nie poczuł, że ciągnie za sobą osobówkę. Gdyby miał tylko jedną klapę z tyłu, pewnie do tego by nie doszło. I w spokoju wjechałby do garażu. Film, który przedstawia, dlaczego nie warto oszczędzać na transporcie. Nie ma się o co martwić, to tylko taki jego trening. Można powiedzieć by, że zbrodnia doskonała, ale gdyby nie ta kamera. Teraz w internecie stanie się bardzo popularny. Kot, który broni swojego domu i nie pozwoli na to, aby ktoś do niego wtargnął. Dlatego przy pracy nie należy się spieszyć. Gdy chcemy coś naprawić, uratować, no i wtedy dzieje się jeszcze gorzej. Gdy pszczelarzowi pójdzie coś nie tak, to na tej wysokości może być dość hardkorowo. Hamulec ręczny, który kosztował kierowcę bardzo, bardzo dużo. Ale już na pewno o nim nie zapomni.
Zatrzaśnięte drzwi i jej misja dnia. Podczas pracy większość osób jest monitorowana, zwłaszcza gdy nie ma przerwy, ale nie wszyscy, jak widać, o tym wiedzą. No i na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie to znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także sprawdzajcie, obserwujcie, lajkujcie. Ja Was zapraszam na poprzednie filmy. Oczywiście piszcie propozycje do następnych filmów, może ktoś ma jakiś fajny, ciekawy temat, na który chciałby, abym nagrał film. Wszystko będę sprawdzał. Ja Was zapraszam na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych, także trzymajcie się do następnych, na razie piona.